A także od pierwszego pola pojedzie Kacper Pitura, Petros Miwaguski, Jakub Deskorolka i Igor Kurzak. Już kierownik startu ustawia zawodników, już raczej kończy to ustawianie, już będziemy mogli za chwilę ruszyć z tymi emocjami, z tym biegiem 20, który zadecyduje o tym, czy zobaczymy Kacpra Piturę jeszcze dzisiaj, czy jeszcze nie. A więc teraz czekamy jedynie na pewien znak. I mamy Olgit, zielona lampka się pali. Zawodnicy poszli spod taśmy dosyć równo. I teraz Kacper Pitura na drugim miejscu, Miwa Gusek trzeci. Oj, teraz spada Kacper Pitura na czwartą pozycję.
Ohoho.
I teraz jeszcze w kredzie. Już go chyba dzisiaj nie zobaczymy. A tam na pierwszej pozycji Miwa Guski, za nim Jakub Deskorolka i Igor Kurzak. No oni już bardziej nie walczą, jedynie może o miejsce w klasyfikacji generalnej. Kacper Pitura już na samym końcu, a tam walka o pierwszą pozycję się właśnie zaczyna. Miwa Guski czy Jakub Deskorolka. <clears throat> Kogo zobaczymy na pozycji pierwszej? Tu wszystko się może wydarzyć. Miwaguski póki co trzyma, ale teraz przedłużenie prostej. Jest! Zrobił Kacper, przepraszam, Kuba Deskorolka przyjeżdża na pozycji pierwszej po świetnym ataku.
Ło, ho, ho.
Drugie miejsce zajmuje Miwaguski, trzeci Igor Kurzak i czwarty Kacper Pitura, którego dzisiaj niestety już nie zobaczymy na torze. Tak samo jak wszystkich uczestników tego biegu.